Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Piotr Rychel, pracuję w firmie Volvo jako partner biznesowy wspierający dział finansów i księgowości. Będę miał przyjemność spotkać się z Państwem w ramach szóstego Forum HR Challenge w Warszawie w dniach 4-5 marca 2025 roku. Zapraszam na moje wystąpienie, które będzie związane ze wsparciem dla starszych liderów w zarządzaniu zespołami z młodszych pokoleń. W ramach tego wystąpienia będę chciał Państwu opowiedzieć na temat ewolucji kulturalnej, która w tej chwili zachodzi, czyli kontaktów pomiędzy różnymi pokoleniami i wynikającymi z tego faktu potrzeby dialogu, w jaki sposób ten dialog nawiązywać, w jaki sposób wspierać jako działy personalne również liderów starszych pokoleń w rozmowie z tymi właśnie młodszymi kolegami czy młodszymi członkami zespołów, którymi zarządzają. Na koniec opowiem również na temat naszego programu, który od już ponad dekady realizujemy w ramach firmy Volvo, który właśnie taki dialog wspiera i buduje. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia w ramach szóstego Forum HR Challenge w Warszawie.